Witam wszystkich. Są nowe nabytki w moim akwarium. Ostatnio byliśmy w sklepie akwarystycznym z synem i po prostu musiał dokupić sobie rybek. Także niedługo będzie, przypuszczam, zmieniane akwarium. Znowu mnie pewnie skomentujecie, że rybki nie pasują w ogóle do siebie. No ale co ja zrobię? Chcę oddać Molinezję, na eBaya je wystawię. Żeby ktoś sobie przyjechał, jak ma większe akwarium, jak mu pasują te molinezje, żeby sobie zabrał. A reszta rybek no mi się podoba. A wleciały ostatnio gupiki. Sami gupiki. Także zobaczymy, jak się będą prezentować. Troszkę mam wodę mętną, ale to pewnie przez kiryski, które tam gmyrają pod spodem. Tam są gdzieś, o. Gmyrają pod spodem, podnoszą cały syf ze żwirku. Ale ogólnie staram się robić pomianki co 2 tygodnie, jak mam czas. Jest ok, rybki są szczęśliwe. Wodę sprawdzam, woda jest wszystko w normach, także nie ma żadnego stresu, roślinki pięknie rosną. Co się zaczyna pojawiać? To są chyba, jak macie, wiecie co to są za glony, czy to są glony, czy to są algi. U góry na końcówkach liści pojawiły się po prostu takie ciemniejsze glony. Nie wiem, czy się tym przejmować, czy się tym nie przejmować, nie wiem. Tam zawsze siedzą, popatrzcie, tam siedzą kreweciaki. Siedzą sobie najwięcej właśnie na korzeniu, na drewnie. Tu z boku też są jakieś. O. Roślinki zaczynają mi się przejmować. Te wszystkie na łodygach, one rosną jak szalone, muszę wam powiedzieć. Popatrzcie, jak tam rosną do góry. Pod powierzchnię wody. Tamta roślinka zaczęła mi się przyjmować. Widzę, że zaczyna wypuszczać jakieś tam pędy nowe, także jest ok. Tamta czerwona po tylu miesiącach coś tam zaczęła wypuszczać. No troszkę to minęło. No najlepiej ta od wsadzenia, chyba miesiąc czasu po kupieniu akwarium wsadziłem, to wyszczeliła jak nie wiem. Także jest sobie. Czy jestem z niej zadowolony? No jest ok, nie. Te bardzo lubię, fajnie rosną, ładnie wyglądają. No i bardzo, bardzo, bardzo wolno rośnie, ale coraz bardziej mi się zaczyna podobać. I jak jest większa, no to fajniej to wygląda. Tu mam jakieś roślinki, które też słabo rosną, ale rosną też chyba wolno, to są wolno rosnące jakieś. Są to Pink Flamingo.
No i tak po prostu się dzieje, tak po prostu obserwujemy, co się dzieje w akwarium. Mamy tych krewetek 5, Red Caridina, dorzuciliśmy Tydanio. No, mówię, akwarium jest planowane na większe, jak będzie 500 subskrybentów. I może jak się uda, to będzie to pod koniec roku, a z tym coś zrobimy innego. Także no będzie się działo. Na razie dużo pracuję, lato, ogród, praca, także mało jest czasu, żeby cokolwiek ogarnąć. Wiecie, rodzina, gdzieś tam jak jest ładnie, to trzeba jechać, coś zobaczyć, coś zrobić, także no na pewno tego lata to jest mniej zabawy z rybkami, czekamy na zimę. Zimą zawsze tego jest więcej, można siedzieć, żona jak tu ma poduszkę przed akwariami, to zawsze obserwuje, co się dzieje. Mamy jakieś nowe rybki, które się gdzieś oczywiście pochowały w tym momencie, no ale są. Są nowe rybki, jedna już w miarę spora, no, ale gdzieś schowana, a druga jakaś taka biała, jeszcze nawet nie wiem, co to za rybka, taka maluteńka, pyci pyci. Ja bym chciał, żeby mi się krewetki rozmnożyły, to by było fajnie. No i tak jak mówię, mam ten ślimaka. Gdzie ten ślimak? Tu jest ten ślimak. No rzućcie w komentarzu, co to jest za gatunek, co z nim zrobić. Ja tu mam jeszcze jednego ślimaka, tą zebrę. I mam nadzieję, no kurde, jakby ten ślimak zjadał jajeczka tej zebry, to by była rewelacja. No nie wiem, czy to jest ślimak świderek, czy to jest helenka. Nie mam zielonego pojęcia, muszę to przegooglować. No chyba, że mi dacie odpowiedź. Dobra, ja uciekam do pracy, kończę herbatę i spadam do pracy, bo mam dzisiaj troszeczkę urwanie głowy w pracy. Także widzimy się przy następnym filmiku. Łapkę w górę, komentarz i subskrypcja mile widziane. Dobra, do usłyszenia. Dzięki.